Je t'attendais depuis si longtemps, je suis prête à voler ton cœur. Ici, avec toi, avec moi.
Bonjour, bonsoir, kochane. Jeśli to widzicie, jeśli to oglądacie, to znaczy, że coś z tego wyszło, ponieważ dzisiaj robię takiego spontanicznego vloga, mam wolny dzień, idę kupić różne rzeczy, będę przeglądała, jakie są nowości w sklepach, także zapraszam. Jesteśmy już w centrum handlowym. Jak widzicie, zawiesiłam sobie tutaj w ten sposób apaszkę. To tak ładnie wydłuża sylwetkę. Też takie porady sylwetkowe, zwłaszcza dla kobiet o bardziej okrągłych kształtach, będą 28 września. No a my tutaj najpierw wejdziemy sobie, słuchajcie, do Kapala. Zobaczymy, jakie tutaj są nowości. Panterka wróciła do łask. <laughs> Wiecie, że ja lubię panterkę. Zresztą dzisiaj będę odbierała moją sukienkę panterkową z Max Mary, którą kupiłam na Vinted i jeszcze ją dodatkowo skróciłam. Śliczne majteczki i mają bawełnę tutaj, co ja bardzo lubię. Nie lubię takich zupełnie sztucznych. I nawet, wiecie, by się schowały tutaj pod ubraniami teraz jesienią, ale co, no tylko czarne i białe, no że nie robią beżowych, przecież właśnie takie cieliste beżowe się pod wszystkim schowają. Szkoda. Śliczny kardigan, piękny, ale niestety poliester, bo już sprawdzałam. Większość w składzie, no poliester i akryl sztuczny, szkoda, bo piękna ta kokarda i śliczne właśnie takie perłowe guziczki. No ale co, nawet nie będę mierzyć, bo mam wiele bardzo jakościowych swetrów. Lubię dżinsy z Kapala i chciałam właśnie proste sobie przymierzyć. Myślę, że proste dżinsy będą lepiej wyglądały do mokasynów niż takie bardzo szerokie, jak ja obecnie lubię nosić. Również ładny, krótki płaszcz, ale niestety znowu 100% poliester. Ja mam podobny z zeszłego roku, czarny, z Reserved Premium i on jest wełniany mój. No, coś nie bardzo, ale pójdziemy zmierzyć dżinsy. Nie było nic ciekawego na górę, więc <laughs> wzięłam ten poliestrowy sweterek. Szkoda, że jest poliestrowy, naprawdę jest prześliczny. Natomiast dżinsy wzięłam z długimi nogawkami, bo mam długie nogi, ale widzicie, akurat to jest już naprawdę dla wysokich dziewczyn. Ja mam 1,70 m i powiem Wam, ja szukam takich prostych nogawek, w których będzie troszeczkę jednak luzu w udach. No więc nie bardzo, bo większy rozmiar to już w ogóle będę miała bardzo, bardzo dużo mi będzie odstawało w pasie, więc nie. Więc póki co powiem Wam, że jeszcze nie znalazłam odpowiednich jeansów z prostymi nogawkami. Pójdę jeszcze do innych sklepów. By olala. I też jest panterka. <laughs> Jeśli bym miała kupić nową marynarkę, to tylko męską. <laughs> Ta mi się podoba. Widzę, że tam jest. Może wejdę? Właśnie taka beżowa. O, chyba tam jest. No wejdę, zobaczymy. Marynarka była piękna, ale bardzo droga, prawie 1500 zł. No i były tylko duże rozmiary, za duże na mnie. Ja myślę, że lepiej po prostu sobie poszukać na Vinted. Tam dużo dziewczyn sprzedaje prawdziwe, takie wełniane, męskie, oversize'owe marynarki i naprawdę można skarb na Vinted znaleźć. O, jedziemy na dół. Mamy kruka i mamy ciekawą taką nausznicę. Z tym, że nausznice są niewygodne, już to wypraktykowałam, też ładne takie wiszące. One, wiecie, na jakieś okazje, bo potem jednak boli to ucho od przytrzymywania tej nausznicy, ale ciekawy projekt. Ładne. Ładne rzeczy w Wojasie. Torebki. Ciekawe. No i wszędzie mamy mokasyny, mamy takie buciki też w stylu Mary Jane. Także trendy na ten sezon. I mamy też tam torebkę, widzę, w kolorze burgundowym. Także burgund, tak jak w zeszłym roku Wam mówiłam, teraz dalej jest modny. Powiem Wam, że się tak krępuję kręcić, tak po prostu chodzić i gadać do siebie. Niektórzy <laughs> ludzie się patrzą, to jednak tutaj, gdzie mieszkam, nie jest takie popularne. Pewnie gdybym mieszkała w jakimś dużym mieście, no to wiecie, byłoby to pewnie normalne. <laughs> Mojito. A może i coś ciekawego tu będzie z jakiegoś naturalnego materiału. Mamy absolutnie paryski płaszcz. Wiele Paryżanek ma, oprócz takich długich też taki model krótszy, inspirowany właśnie modelem Burberry z lat 90., też 80., taki właśnie bez paska, nietaliowany, ale to ja jeśli bym miała coś takiego kupować, no to bym kupiła właśnie ten vintage'owy oryginał Burberry, natomiast ten no, wizualnie wygląda ładnie, ale już po prostu po dotyku czuję, że nieciekawy materiał. C&A. Od kiedy Benjamin mi wysłał na urodziny taki komplecik właśnie beżowy, dzianinowy z tego sklepu, to zaczęłam tutaj wchodzić, chociaż oni więcej mają ciekawych rzeczy online, mają właśnie też dział premium, no ale wejdziemy, zobaczymy, czy tutaj coś mają. Wiem też, bo to akurat koleżance kupowałam, że dla osób z większymi rozmiarami właśnie, zwłaszcza online, można znaleźć ciekawe rzeczy. Jeansy. Wenezja. I mamy ciekawe znowu ładne mokasyny. O takie loafersy też z kokardkami. Intrygujące. No ale ja mam. Ja mam. Tutaj też są ładne. No to już takie na grubszej podeszwie.
Moja bliska osoba zawsze mówi, że to jest wysypisko śmieci. Ja tutaj nigdy nic nie znalazłam, ale wiecie, no to nie jest żadna gwarancja, bo w najgorszym miejscu można coś znaleźć. No nie chcę, powiem wam, mi się szukać. <laughs> Taka prawda. Ale pójdziemy sobie do Ochnika. Tutaj czasami są naprawdę ciekawe propozycje. Ładna marynarka, ale tylko 20% wełny. Reszta to poliester. Szkoda, bo ładna. Może nawet przymierzę. No i mamy dwie rzeczy, które zwróciły moją uwagę. To jest ta marynarka i płaszcz. I płaszcz jest taki ładny, karmelowy. Mogę powiedzieć, że bardzo ładny płaszcz. Naprawdę ładnie się układa. Ma też pasek. Ja ubrałam bez paska. No, naprawdę i długość dobra. Mam na sobie eskę. Tak, była eska. Także to jest eska taki właśnie troszeczkę oversize'owy, a nie za duży. Ale zobaczymy, jak on będzie teraz wyglądał z paskiem. Powiem Wam, że ładnie. Naprawdę ładnie się prezentuje, zarówno bez zapięcia na pasek, jak i właśnie tutaj z paseczkiem. Naprawdę bardzo, bardzo powiem Wam, taki wygodny jest to płaszcz na jesień. Na zimę za cienki, ale właśnie na jesień, na wiosnę doskonały. Naprawdę i ten materiał jest naprawdę taki premium. Premium się wydaje, mimo że nie jest 100% wełna, to bardzo, bardzo naprawdę ładny produkt. Gdybyście szukały, no to ładny. W Ochniku właśnie lubię to, że na tych metkach są od razu składy wypisane. No i 1000 zł, ale potem jak będą promocje, to nawet za połowę ceny można kupić. No ja mam karmelowy ładny płaszcz, nie potrzebuję takiego, no ale donoszę. No i teraz zobaczymy tą marynarkę. Mam XS, bo S-ki nie było. Ładna, ładna marynarka, ładnie odszyta, szkoda, że poliester, ale no bardzo ładna, powinna mieć S-kę, bo w XS jest trochę ciasno w rękawach, także, no ale nie było, no tak bym wzięła S-kę, to by pewnie jeszcze lepiej leżała. Ładna, ładna marynarka. No szkoda ten skład, słuchajcie, tak trudno jest pogodzić ładny wygląd i dobry skład. Tak to wygląda cenowo. Coś czuję, że najciekawsze rzeczy to te, które odbieram po prostu. Idziemy po buty, a potem po sukienki do krawcowej. Buty już mamy, teraz idziemy po sukienki do krawcowej i te sukienki, myślę, w Reserved są niezłe przymierzalnie, to chyba tam Wam pokażę.
Sukienkę już mamy. Jeszcze tutaj Esotiq, ale jak tutaj zawsze wchodziłam, to oni mają jakieś takie strasznie sztuczne składy. Chyba że akurat na takie tutaj trafiałam, także idziemy dalej. Ryłko. No widzicie, wszędzie właśnie dwukolorowe i w stylu też Mary Jane. Wszędzie mamy mokasyny, tak? Wszędzie mamy te same trendy. Pewnie wiele z nas ma już wszelkie takie buty w szafie. Big Star, ale jeansy z Big Stara jakoś nigdy mi się nie sprawdzały, no ale wejdziemy, zobaczymy. Big Star i powiem Wam, czy to nie jest to prosta nogawka. Idealna klasyka. Bardzo ładny, wełniany, przejściowy płaszcz. Ładny kolor kamelu. Mówiłam, że nic tutaj nie ma, a patrzcie. To jest chyba to, czego szukałam. No naprawdę, taka klasyka z mokasynami. Takie spodnie będą bardzo, bardzo ciekawe. Kupiłam, słuchajcie, kupiłam, także tu jest lepsze światło w Reserve, też widzę ciekawy trend, to go zobaczę. Tu jest lepsze światło, także wszystko Wam tutaj pomierzę, widzicie, nieoczekiwanie. Skreśliłam tego Big Stara, spodnie nie tanie, bo 300 zł, jestem przyzwyczajona jak kupować <laughs> tańsze dżinsy takie, wiecie, za 200 kilka góra w Kapalu ze 100% bawełny. Tu były droższe, no ale powiem Wam, że to jest coś, czego po prostu długo szukałam, także powybieramy sobie jeszcze tutaj, czy nie ma czegoś ciekawego, no i idziemy mierzyć. Tu mamy lepsze światło, także pokazuję Wam, jak to wygląda i przy okazji trafiłam na taką koszulę. Jedna z Paryżanek, które obserwuję, miała właśnie w lecie taką koszulę w takie czerwone serduszka wyszyte i no, podoba mi się ta koszula. Mam klasyczne białe. No nie, ładnie, ładnie to wygląda. Coś się dzieje. <laughs> Sama nie wiem. Ale tak właśnie wyglądają te dżinsy. Wybrałam tą krótszą długość, ponieważ te długie już były no dosyć spore i jakbym miała mokasyny, tak sobie zróbmy na płasko, później umyję stopy w domku. Jakbym miała tak na płasko przy jeszcze dłuższej nogawce, no to by tak zachodziło. Wydaje mi się, że tak wygląda to po prostu lepiej. Jeanne Damas jak nosi też ma właśnie takie. No i co powiecie? Takie klasyczne, proste dżinsy. No i skusił mnie ten płaszcz, wyglądał solidnie, pisało wełna, natomiast to jest 30% <laughs> wełny, ale jest faktycznie, wygląda na taki właśnie cięższy, taki ciepły już płaszcz. Ładnie wygląda.
Tutaj są buty takie typu Mary Jane, może je pamiętacie, jak mnie oglądacie już od dawna, no to też na początku tego roku, jeszcze w zimie właśnie kupiłam sobie w Wojasie taka wariacja na temat Mary Jane i one są charakterne, nawet do spódnicy pasują, ale one mi jakoś tak cisły, niby rozmiar dobry, a cisły i dałam je do rozpychania. No i teraz jest lepiej, teraz jest lepiej, zdecydowanie, tak czuję. Tak, mam nadzieję, że mi nie będą uciskały. One dalej są w sprzedaży. Tutaj mamy właśnie rzeczy od krawcowej i to jest sukienka, którą już może widziałyście w zakładce społeczność, ja ją kiedyś tam pokazywałam. Dostałam ją od mamy Beniamina i ją sobie po prostu skróciłam, żeby była krótsza, bo ona była taka bardziej klasyczna, teraz mi się wydaje bardziej taka, wiecie, vintage, taki Paryż vintage'owy. Dużo właśnie Paryżanek takie sukieneczki nosi i tym jest taka nutka vintage'u. Bardzo mi się podoba. Jak ma się jeszcze dobre nogi, to <laughs> można pokazać, a widzicie, nie jest za krótka. Podoba mi się. Będę z lubością chodzić. Narzucę sobie po prostu trencz i będzie ślicznie wyglądało. Mam nadzieję, że jeszcze będzie dużo ciepłych dni, chociaż myślę, że po prostu z czarnymi rajstopami. Myślę, że ona jest na tyle luźna, że właśnie koszulę też można sobie pod nią włożyć. Zobaczymy, bo ona ma tutaj i takie kwadraty żółte, czarne, na bieli. Także taka sukieneczka. No i teraz mój hit to jest sukieneczka, którą niedawno sobie kupiłam na Vinted w panterkę, jak widzicie, z Max Mary, taka właśnie bawełniana, ładnie zrobiona. No i właśnie też ona była taka do kolan. Ja ją właśnie sobie skróciłam na taką mini. Wydaje mi się, że właśnie to wygląda tak charakternie. Zwłaszcza, że mam długie i jeszcze w miarę dobre nogi, no to naprawdę fajnie to wygląda. Widzę to potem właśnie z czarnymi szpilkami, z czarnymi rajstopami, z trenczem. Podoba mi się. Mi się to podoba. Teraz idziemy jeszcze do Empiku po klej do moich kolaży. Jesteśmy w Empiku. I ostatnio kupiłam sobie, zaraz Wam powiem, o ten klej. On był tutaj najdroższy, znaczy nie tyle. <laughs> Gdzieś tutaj jest 18 chyba złotych kosztował i powiem Wam, że myślałam, że będzie bardzo dobry, a on mi się tak do końca w tych kolażach nie sprawdza. On jakby szybko bardzo zasycha, o. I ja zawsze stosowałam, ale może w pewnych elementach on się przyda, natomiast o, zmienili opakowanie, ale ja stosowałam ten klej. I ten mi się dobrze sprawdzał. Calzedonia niestety zamknięta. Szkoda, bo chciałam zobaczyć rajstopy, ponieważ tak myślałam o takim filmie dla Was, jak łączyć rajstopy w stylizacjach. No także szkoda. A ja mam dużo rajstop w domu, także zobaczymy, jak to będzie dalej. O, piękna bielizna. Intimissimi.
Ici, avec toi, avec moi, je suis prête à
Bonjour, kochane, dzisiaj już jest kolejny dzień, jak widzicie, już nowe dżinsy w użyciu i okazuje się, że wybrałam dobre, właśnie takie jak chciałam, jestem bardzo zadowolona, także od razu taka dziewczęca, paryska stylizacja wygodna w użyciu. No i właśnie moje mokasyny, one mają przynajmniej 7 lat właśnie z ryłka i ciągle są, jak widzicie, idealne. No i nie ma potrzeby ciągłego kupowania nowych, nowych, bo widzicie, to się wszystko przewija, ciągle w tych trendach się powtarza. Nigdy nie robiłam takiego naprawdę spontanicznego vloga, w którym po prostu mówię na żywo, a nie nakładam głos, więc to jest mój pierwszy raz. Myślę, że jest to też taka ciekawa, po prostu taka spontaniczna forma. Natomiast taki bardzo dopracowany film będzie w najbliższą sobotę, jak zawsze o 17:00 i będzie to film z moimi polecejkami kosmetyków do pielęgnacji ciała i włosów. No i też czekam później na Wasze komentarze, bo jest dużo naprawdę dobrych kosmetyków na rynku, żebyście też mi napisały, co Wam się sprawdza. Serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję za ten wspólnie spędzony ze mną czas. Gros bisous, no i à bientôt w sobotę o 17:00.